Siemaneczko, z tej strony DLS15, a dzisiaj ze mną jest
Farmer.pl 3.
i gramy sobie w LS-a 15. To jest kolejny odcinek, jak widzicie. Mamy nowe potrzeby. Już jak tam krówki. No dobra, no to co? Bierzemy się do roboty, damy im trochę jedzoneczka, bo nie mają chyba trawy, bez trawy. I później pozbieramy bele. Tak?
Tak. Ja będę zbierał.
Nie wiem. Kto tam będzie miał okazję, tak powiem. A nie, dobra, tutaj są już trzy belki. Paszę się robi tak. Chyba my jedną belkę ofoliowaną oraz jedną.
Ale my już nie mamy ofoliowanej.
No.
Tu jedną foliujemy.
Nie wiem.
A gdzie jest foliarka tak naprawdę?
Nie wiem, ale miałem już wcześniej. Gdzie to jest? Czekaj, co my mieliśmy zobaczyć, tak?
Foliarki.
Mamy 47 tysięcy. Kupimy sobie ją, bo mleko jeździło.
To kto pojedzie po nią?
Spoko, pojadę.
Tym.
Byle jakim, aby był. No, dobra, jedziemy do sklepu. Tam jedziemy, nie stoimy, tak?
No.
Głośniej.
No.
O, mikrofon tak cicho cię nie utrzyma. Następny odcinek prawdopodobnie będzie z kamerką, wiecie. Nie wiem, kiedy FIFA zacznę nagrywać. Mam FIFA, ale program jest jak wiecie.
To jak na farmę.
O ja, zapomniałem, gdzie ja jadę. Chciałem jechać na farmę.
Samym ciągnikiem jedziesz najpierw.
Przeczytałem foliarkę.
E.
I gdzie ty jedziesz?
Do sklepu. Może ze mną Farmer.pl 3 zacznie nagrywać. Kiedy będzie miał aktualizację 1.2.
No.
Pewnie już niedługo, co?
Pewnie.
Myśmy grali na multi. Ale takie gadanie. Będzie wiadomo później. Właśnie, poza odcinkiem, czy to było w poprzednim odcinku, chyba 16, zakupiłem, albo 15, zakupiłem sobie tą o maszynę, właśnie kultywator. Czasem się do czegoś przyda.
No. Jedziesz na farmę? Nie.
Nie, do krów.
Tu prosto.
Dobra, jedziemy. Nie mamy dzisiaj gościa, ponieważ dzisiaj go nie ma, tego Michała, więc sami dzisiaj jesteśmy. Pozostawił nas inaczej. Jesteśmy prawie już przy krowach, więc jest dobrze, nie musimy tak długo jechać. No więc teraz już jesteśmy i co? Ile owiniemy? To jest...
A tu trzeba ładować?
Nie.
To z dodatka Ursusa.
Ta dodali od razu, to co wiesz. Jedź. Dobra.
Jeszcze jedno.
Zrobimy trochę krówkom paszy.
No.
No ej! Dobra. I teraz...
Jeszcze. Dobra.
Nie.
Weź nie lataj nigdzie, tylko pójdź do kogoś, niech oskarży się, bo może rzeczywiście ten numer.
Dobra.
Po co ci to, żeby się oczerniała, tak, no nie?
Dobra.
Bo ona pójdzie tam do kogoś dalej, a
No to sobie zrobimy teraz paszę.
pójdź papiery, zobacz i tyle.
Widzisz.
A to cicho się wybiera do
Więc teraz kolejna bela jest ze słomy. O, o, o. O nie! Nic, nic, nic. Kurde. Dobra. Opuszczyjmy. Dobra. Niedługo chyba prawdopodobnie nagram unboxing z mym padem. Więc będzie co oglądać. No, dobra. Bierzemy sobie tą obelę białą w dół. Nie, o dobra, tak, to już będzie chociaż łatwiej.
No. Nie, o drzewo to. Może.
Cofaj.
Dobra.
Oh.
No. Eurotrucka dawno nie ma i GTA, bo nie, CS-a już chyba nie będę nagrywał. Nie wiem, po prostu. Nie wiem. No dobra. Pasza zrobiona. Tak, jest porówno. Nie wiem, po co jest czas przyspieszony. Żeby tylko ten, nam pewnie leciała szybko trawa ze słomą raz.
Ale to
Nie, no kurde. Jakaś promocja jest.